W tym sezonie nie ma mocnych na Unimetal Recycling M T S Chrzanów, który jak dotąd jest niepokonany. Po wysokiej wygranej z drużyną z Przemyśla chrzanowianie podejmowali przed własną publicznością Orzeł Przeworsk, walcząc o kolejny komplet punktów. Od początku spotkania chrzanowianie solidnie prezentowali się w obronie i kontratakowali. W piątej minucie dzięki trzem kolejnym trafieniom świetnie dysponowanego Stanisława Malinowskiego M T S wyszedł na prowadzenie cztery do jednego. Po nerwowym początku goście uspokoili swoją grę i złapali dystans z gospodarzami. Do dwudziestej minuty chrzanowianie nie potrafili odskoczyć przyjezdnym na więcej niż dwa trafienia, ale końcówka pierwszej połowy należała już do nich. W bramce chrzanowian kilka ważnych piłek zatrzymał Marcin Górkowski. Po jego interwencjach M T S wyprowadzał swoje kontry i powiększał prowadzenie. W trzydziestej minucie wynik pierwszej odsłony spotkania na szesnaście do jedenastu ustalił Stanisław Malinowski. Po zmianie stron przewaga M T S-u nadal rosła dzięki szybkim kontratakom. Scenariusz takich akcji był praktycznie niezmienny. Dalekie podanie od Marcina Górkowskiego na bramkę zamienia Stanisław Malinowski. W czterdziestej piątej minucie padła najładniejsza z nich. Skrzydłowy M T S-u złapał dalekie podanie bramkarza w locie i trafił na dwadzieścia pięć do siedemnastu. Goście się nie poddawali, ale w wielu sytuacjach brakowało im skuteczności i przewaga chrzanowian rosła. W końcówce swoje trafienia dla gospodarzy dołożyli także Bartosz Hardzina i Karol Put, który w pięćdziesiątej siódmej minucie rzucił na trzydzieści dwa do dwudziestu trzech. W ostatniej minucie swoje piętnaste trafienie, tym razem z rzutu karnego, zdobył najskuteczniejszy zawodnik spotkania Stanisław Malinowski.
Takie było założenie, mieliśmy biegać kontrę, ja się w tym czuję jak ryba w wodzie. Dużo piłek do mnie dochodziło do kontrataku, na skrzydła. Że rzuciłem piętnaście, fajnie, wszystko się zaczynało od obrony i myślę, że to było głównie tego zasługa.
Ostatecznie Unimetal Recycling M T S Chrzanów pokonał S P R Orzeł Przeworsk trzydzieści cztery do dwudziestu trzech i dzięki siódmej wygranej z rzędu umocnił się na fotelu lidera grupy D.
Dużo pracujemy nad, nad obroną na treningach, jak widać warto. To już kolejny mecz, w którym no, dobrze broniąc wyprowadzamy kontrataki, no i z tego, z tego zdobywamy łatwe bramki. Staramy się grać w miarę, w miarę szybko, także no, gdzieś to procentuje.
Przewaga tego nie oddaje, wydaje mi się, że ten mecz był bardziej na styku, natomiast cieszymy się z tego, że zdobyliśmy te trzy punkty, bo wbrew pozorom i patrząc na wynik, ten mecz nie był łatwy. Przeworsk postawił nam ciężkie warunki, mają naprawdę doświadczonych zawodników z bardzo dobrymi warunkami fizycznymi.
Wynik nie przedstawiał tego, co jest na, co się działo w czasie meczu, natomiast brak naszej skuteczności powodował niesamowite, niesamowite kontry drużyny gospodarzy, w związku z tym straciliśmy bardzo szybko bramki. Staraliśmy się walczyć w obronie, szukać gry spokojnej, ponieważ iść na wymianę z pełną drużyną Chrzanowa na pewno wiedzieliśmy, że możemy ulec. No i niestety sytuacja się potwierdziła. Brak konsekwencji w realizacji zadań, które żeśmy założyli, powodowały nasze błędy, co strasznie wykorzystywali gospodarze, kontrując i zdobywając łatwo i szybko bramki.
Na pewno czujemy się mocni. Wiemy, że najważniejszy jest każdy kolejny mecz. Nie myślimy, co jest do przodu, tylko myślimy o najbliższej sobocie.
Wiedzieliśmy, że przyjeżdża do nas mocny rywal, zawodnicy ograni, doświadczeni. To, że przegrali gdzieś dwa mecze po drodze, to nie uważaliśmy, że, że będzie łatwiej. Myślę, że zagraliśmy dobre też zawody. Różnica bramek pokazuje, że naprawdę gramy szybko też. Mocna obrona, do tego szybkie kontrataki dają nam powodzenie w grze.
Wyglądamy bardzo pewnie. Myślę, że to bierze się z tego, że mamy równą ławkę i nieważne kto wyjdzie na boisko, pokazuje swoją wartość i wartość całego zespołu nie spada. Gramy szybko, bo jesteśmy wybiegani. Myślę, że to jest nasz największy atut, co widać dzisiaj po bramkach Staszka Malinowskiego, bodajże piętnaście. Gramy z kontry, lubimy to grać, czujemy się w tym pewnie i myślę, że nie będziemy zmieniać tej taktyki do końca sezonu.
W następnej kolejce chrzanowian czeka wyjazd do Końskich.
Trudny teren, ale na pewno będziemy chcieli wygrać. Jak się uda wysoko, to bardzo będziemy się cieszyć, ale najważniejsze będą trzy punkty.
Musimy się skoncentrować, naprawdę dobrze przygotować w tym tygodniu, jechać i walczyć.
Mamy siedem zwycięstw na siedem meczów, jedziemy tam po trzy punkty, mówimy o tym otwarcie, chcemy wygrać. Podobnie jak pozostałe mecze w tej rundzie, chcemy zakończyć tą rundę z kompletem zwycięstw.
Po siedmiu seriach spotkań Unimetal Recycling M T S Chrzanów z kompletem punktów przewodzi tabeli pierwszej ligi piłki ręcznej. Drugie miejsce w rozgrywkach zajmuje A Z S A G H Kraków.